Jebałeś cały tydzień w tym twoim obozie pracy, z myślą, że kiedy nadejdzie weekend, to tym razem na pewno gdzieś się wybierzesz? Jebane słońce od poniedziałku do piątku. A w weekend co? Jak to kurwa co? Oczywiście, że deszcz musi spaść. Nie ma kiedy padać, tylko wtedy, gdy masz wolne. Jeżeli potrzebujesz wyjechać, naładować baterię gdzieś poza miasto, a w weekend pogoda nie sprzyjała, to w poniedziałek rano nie zastanawiaj się ani minuty dłużej. Jeśli widzisz, że zapowiada się zajebisty dzień i już od rana jest widoczne słońce przez okno podczas opierdalania porannej owsianki przed robotą, to te kanapki, które miałeś zjeść w robocie, jednym ruchem spakuj w plecak i pierdol robotę. Wykręć numer do pracy i nagrywając się na skrzynkę pocztową powiedz tak: Tyram u was cały tydzień. Wychodząc po pracy czuję się jak jebany kret, który światło dzienne widzi tylko w weekendy. Dzisiaj jest słońce, a ja biorę wolne.